W Opatowskim Ośrodku Kultury prezentowana jest wystawa Polacy w Argentynie, składającą się z trzydziestu trzech plansz. Ekspozycję udostępniło Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie.
Wystawa powstała w Argentynie, w Buenos Aires, w Bibliotece Polskiej imienia Ignacego Domejki, największej biblioteki w Ameryce Łacińskiej w ogóle. No tam są właśnie największe materiały dotyczące imigracji do tego kraju. Autorką scenariusza jest pani Bryszewska, która jest dyrektorką właśnie Biblioteki imienia Ignacego Domejki w Buenos Aires. No i taka wystawa ma już swoją historię, była prezentowana w kilku miejscach w Warszawie, między innymi w siedzibie głównej Wspólnoty Polskiej, na Uniwersytecie Warszawskim, w siedzibie głównej, w naszej siedzibie na Wilanowskiej i również no, krąży po Polsce. No, prezentuje imigrację z ziem polskich, z Europy Środkowo-Wschodniej do Argentyny. No warto tu wspomnieć, że Argentyna była drugim krajem po Brazylii, który przyjął największą ilość imigrantów z ziem polskich.
Przed wybuchem pierwszej wojny światowej w ojczyźnie papieża Franciszka żyło około pięćdziesięciu tysięcy Polaków z ziem wszystkich trzech zaborów.
Dwa nurty były tego wychodźstwa, a więc polityczne, a więc po powstaniu listopadowym, styczniowym, to uczestniczy właśnie tych ruchów narodowyzwoleńczych. Argentyna była tym krajem, no, które budowała swoje struktury polityczne, wojskowe, w związku z tym bardzo chętnie ludzi wykształconych y, y, przyjmowała. Drugi nurt tej imigracji to jest osadnictwo chłopskie. I tutaj taką prowincją, która, którą, którą zasiedlali Polacy, to był Misiones. To jest taki skrawek ziemi pomiędzy Brazylią a, a Paragwajem.
Gdzie uprawiali nie ziemniaki, a yerba mate.
Tak, tak, tak. No właśnie, właśnie. Yerba mate to jest naturalny jak gdyby składnik lasów tych podzwrotnikowych, no, bardzo popularny napój orzeźwiający.
W gronie osadników znajdowali się także mieszkańcy przedwojennego Opatowa, przeważnie żydowskiej narodowości.
W okresie przed pierwszą wojną światową i w okresie międzywojennym było kilkadziesiąt osób, które wyjechało do Ameryki Południowej, do różnych krajów, przede wszystkim Brazylii, Argentyny. Były to osoby narodowości żydowskiej. Te osoby zajmowały się oczywiście najczęściej handlem i były kontakty z Opatowem, bo znane są między innymi z tak Księgi Pamięci, która powstała po drugiej wojnie światowej. Ta księga opisuje losy Żydów przed, woj- przed wojną i w trakcie wojny i została napisana przez osoby ze Stanów Zjednoczonych, z Brazylii, z Argentyny. I z tego powodu między innymi wiemy, że ludność narodowości żydowskiej do krajów Ameryki Południowej wyjeżdżała i między innymi właśnie do Argentyny.
Podczas ceremonii otwarcia wystawy stronę argentyńską reprezentował konsul Miguel Kuhn, który przyjechał do Opatowa w zastępstwie pani ambasador Patrici Salas. W gronie sławnych Polaków żyjących w Argentynie w pierwszej kolejności oczywiście wymienia się Witolda Gombrowicza, który właśnie tam rozpoczął swoją światową karierę literacką. Identyczne epizody w swoich biografiach mieli także między innymi znakomity aktor i reżyser Kazimierz Lopek-Krukowski i kompozytor jak najbardziej argentyńskiego tanga milonga Jerzy Petersburski. Jednak największa fala polskich emigrantów dotarła do Argentyny po drugiej wojnie światowej.
Pamiętamy nowe realia społeczno-polityczne w Europie Środkowo-Wschodniej. Większość, dla większości no, tych uczestników drugiego korpusu te realia polityczne były przeszkodą do powrotu do, do, do kraju. W związku z tym no, tutaj decydowali się na emigracyjną tułaczkę i Argentyna była tym krajem, który tutaj otworzył szeroko drzwi na imigrację właśnie Polaków, którzy, którzy no, no, znaleźli się w wyniku tutaj pewnych politycznych rozstrzygnięć no, na bruku.
Obecnie w Argentynie żyje około dwieście tysięcy naszych rodaków. Na ich cześć pojazd konny, łudząco podobny do poczciwej świętokrzyskiej furmanki, Argentyńczycy zwą Barca Polacca. Polakom zawdzięczają także między innymi przeprowadzenie elektryfikacji ich kraju, wykonanie badań geologicznych i uprzemysłowienie uprawy yerba mate.